Są takie gry, które nie potrzebują głośnych premier ani agresywnej kampanii marketingowej, żeby zostać z nami na lata. Gry, które nie krzyczą, a po prostu zapadają w pamięć. Dla mnie jedną z nich była Viva Piñata. Kolorowy ogród pełen papierowych stworzeń, który paradoksalnie okazał się jedną z najbardziej dojrzałych produkcji Rare. I dziś chciałbym wrócić do tej marki. Nie po to, by ją wspominać przez pryzmat nostalgii, ale by przyjrzeć się, dlaczego ta marka po prostu nie przetrwała, mimo że miała w sobie wszystko, żeby stać się ponadczasową serią. Był rok dwa tysiące szósty. Rare Studio, odpowiedzialne za takie klasyki jak Banjo-Kazooie, Perfect Dark czy Conker's Bad Fur Day, znajdował się w dość nietypowym momencie swojej historii. Po przejęciu przez Microsoft w dwa tysiące drugim roku studio nie do końca mogło odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Ich wcześniejsze hity kojarzono z platformówkami i humorem, którego nie sposób było pomylić z żadnym innym, i nagle pojawia się Viva Piñata. Gra o pielęgnowaniu ogrodu, przyciąganiu kolorowych stworzeń i utrzymywaniu ich w szczęściu. Na papierze brzmiało to jak tytuł dla dzieci. W praktyce było to coś znacznie głębszego. Zresztą, już sam pomysł był odważny. Rare postanowiło stworzyć grę, która łączy symulację życia z mechaniką ekosystemu. Nie była zwykła gra o zwierzątkach. To był świat, który żył faktycznie własnym rytmem. Najpierw warto zatrzymać się przy samym stylu. Każde stworzenie w grze było wykonane z papieru, jakby zrodzone z dziecięcej wyobraźni i ożywione przez magię studia. Ale za tą słodyczą krył się bardzo konkretny projekt artystyczny. Papierowe zwierzęta nie były tylko urocze, ich konstrukcja symbolizowała kruchość świata natury, coś, co można pielęgnować, ale też bardzo łatwo zniszczyć. Każda decyzja gracza, czy to rozwalenie trawy, zmiana gleby, pozbycie się jednego gatunku, miała wpływ na cały ekosystem. To trochę jak dziecięca wersja SimCity, w której każdy uśmiech miał swoją cenę. To była piękna metafora natury cyklu życia i śmierci, konkurencji i współistnienia. Dla dzieci mogła to być prosta gra o zwierzątkach, dla dorosłych lekcja ekologii, zarządzania i cierpliwości. Kiedy jedna z piniat ginęła, nie było to tylko zdarzenie techniczne, to było wydarzenie w ogrodzie, którego efekt odczuwał się emocjonalnie. Szczególnie, że te piniaty można było nazywać i jak mi Ferdek, mój worm, umarł, było mi bardzo smutno. Kompozycje Granta Kirkhope'a, tego samego, który tworzył ścieżki dźwiękowe do Banjo-Kazooie, GoldenEye zero zero siedem, nadały grze wyjątkowy charakter. To była muzyka, która nie próbowała przyciągać uwagi. Ona po prostu istniała, miękko, dyskretnie, jakby była częścią natury ogrodu. Z jednej strony wesoła, z drugiej niosąca za sobą pewną nostalgię. Można było godzinami patrzeć, jak ogród się rozwija, słuchając tych spokojnych dźwięków i czuć coś bardzo rzadkiego w grach. Ciszę, która nie jest pustką. Microsoft miał co do tej marki większe plany. Równolegle powstał serial animowany, zestawy zabawek, książki i nawet materiały edukacyjne. W teorii wszystko układało się w gotową markę na wiele mediów i cały świat. Problem w tym, że nikt nie wiedział, do kogo właściwie jest skierowana. Dla dzieci zbyt skomplikowana, dla dorosłych wyglądała zbyt dziecinnie. Efekt? Gdy wyszła w dwa tysiące szóstym roku na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, platformę kojarzoną głównie z Halo i grami akcji, gracze po prostu nie wiedzieli, co z nią zrobić. Recenzenci chwalili, ale sprzedaż nie nadążała. Dwa lata później Rare spróbowało raz jeszcze. W dwa tysiące ósmym roku ukazała się Viva Piñata Trouble in Paradise, rozwinięta wersja oryginału z większą różnorodnością gatunków, ulepszonym interfejsem i wieloma zmianami quality of life.
Dodano też funkcje sieciowe i możliwość skanowania kodów, które pozwalały odblokowywać nowe pinaty. To była świetna i dopracowana gra, ale dalej ta pierwsza część jest moją ulubioną. Viva Pinata Trouble in Paradise po prostu pojawiła się, gdy świat już zdążył zapomnieć o poprzedniej części. Na rynku dominowały wówczas gry akcji, F P S-y, a gatunek symulacji przeżywał lekki kryzys. Można by rzec, że była ona jak ogród, który rozkwitł nie w tym sezonie co trzeba. Wraz z końcem pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku Rare zaczęło zmieniać się coraz bardziej. Studio, które kiedyś było symbolem kreatywności, zostało wciągnięte w projekty związane z Kinectem i później z Sea of Thieves. Viva Pinata po prostu zniknęła. Nie było oficjalnego pożegnania, żadnego komunikatu, po prostu pewnego dnia jej temat zniknął i tyle ją widzieliśmy. A potencjał był ogromny. Świat z pinatami mógłby rozwijać się w kierunku na przykład gry M M O, czy tak bardzo teraz chętnych live serwisów. W epoce Animal Crossing New Horizons czy Stardew Valley widać, jak bardzo Viva Pinata była produktem wyprzedzającym swoje czasy. Kiedy dziś wracam do niej, widzę grę, która nie zestarzała się prawie wcale. Jej wizualna stylizacja nadal robi wrażenie, a mechanika ekologicznej równowagi wydaje się wręcz bardziej aktualna niż kiedykolwiek. To gra, która uczyła empatii w sposób prosty, ale skuteczny. Nie mówiła o tym wprost, ale pokazywała, że świat wymaga troski, cierpliwości i zrozumienia. Dla mnie jako gracza, który dorastał z tą produkcją, to coś więcej niż tylko wspomnienie. Fragment dzieciństwa, który pokazał, że gry mogą być spokojne, delikatne i jednocześnie mądre. Dziś o niej przypomina głównie społeczność fanów, fora i kilka nagrań na YouTube, gdzie gracze tworzą własne ogrody na P C lub starych konsolach. Microsoft wrzucił tę markę do zbiorczych kolekcji jak Rare Replay, ale nigdy nie odważył się jej reaktywować, a szkoda, bo w epoce, gdy gry coraz częściej stają się hałaśliwe, pełne pośpiechu i rywalizacji, Viva Pinata mogłaby być takim antidotum, miejscem, gdzie można po prostu być. Kiedy pierwszy raz grałem w nią, miałem wrażenie, że to gra o szczęściu. Z czasem zrozumiałem, że to gra o równowadze. Dziś patrząc wstecz, myślę, że Rare stworzyło coś naprawdę wyjątkowego. Markę, która zniknęła nie dlatego, że była słaba, a po prostu świat nie był na nią gotowy. I może właśnie dlatego jest moją ulubioną marką od tego studia, bo nawet jeśli nie doczekała się już kolejnych kontynuacji, to, to wciąż rośnie gdzieś w pamięci wszystkich graczy. Bo jeśli też spędzaliście wiele godzin w ogrodzie zastanawiając się, gdzie umieścić płotek, jakąś roślinkę, jak do siebie przywołać jakąś piniatkę, to wiecie, o czym po prostu mówię. Je-, jeżeli nie wiecie, to zachęcam was bardzo do spróbowania, bo na P C jest mega łatwo sobie ogarnąć tą grę. Bo niektóre ogrody nawet po latach potrafią zakwitnąć i ja mam nadzieję, że również wam spodoba się ta gra.